Najlepsze karty Team of the Season trafiły właśnie do paczek, więc pora kogoś trafić. Ja oczywiście siemano, witajcie w kolejnym odcinku z gry E A F C dwadzieścia cztery w trybie Ultimate Team. Mam dla was przygotowane dzisiaj masę paczek, ale najpierw zobaczcie mój aktualny skład. Trafiłem niedawno Oliviera Giroud yy, z jakiejś tam paczki, co była typowo pod ligę włoską, więc nie miało większego sensu jej trzymać. Tu możecie zobaczyć tą paczkę, albo nawet i tą. Bo dwa razy go trafiłem, no. Giroud nigdy za wiele. Takie oto tocy mamy aktualnie w paczkach. Jest wiele niesamowitych kart, niesamowicie drogich toców. Ale są też te tańsze, te mniej dla nas ważne, typu Savio. Po co oni go tu wrzucili? Musimy najwyraźniej zacząć od pików, które przygotowałem przed dziewiętnastą. Leci pierwszy od lewej i
Gówno.
no nie oddało. Zobaczmy następny. Lepiej. Ale szału nie ma. Zobaczmy ostatni i paczki, które mam przygotowane, raczej będą lepsze. A więc od której by tu paczki zacząć? Fuh. Według nazwy wszystkie kuszą, ale nie ma co się łudzić. Zacznijmy może tu od lewej, dwa osiemdziesiąt sześć plus. Standardowo. Odegaard i, i Hegerberg. Jak widzieliście, trafiłem duplikat Martina Odegaarda, więc postanowiłem dokończyć pika z tocem dziewięćdziesiąt plus, żeby, żeby jakikolwiek był na tym odcinku. Jeszcze mam tam gwaranty w paczkach, ale zobaczmy. dziewięćdziesiąt plus, jeden z trzech. Jazda. I kogo by tu wybrać? Zdecydowałem się na Toca z plusem Hancko, jest, bo jest najdroższy. Prędzej nim zagram niż Malard, myślę. Jak już jesteśmy w tematyce gwarantowanych toców, to lecimy z tą paczką. Niemcy, S P. Kto?
Who?
Hartel. No dobra. Pójdzie do jakiegoś, do jakiegoś S B C. pięć osiemdziesiąt trzy plus, dalej bez niebieskiej karty i, i bez walkoutu. Wybornie. Bo więc może cztery osiem cztery plus.
Chyba z tych słabszych nic nie poleci ciekawego. Ilkay Gündogan. I co? Bernardo Silva?
Siema.
Of course. O, widzę, że mam tu jeszcze paczkę z Totsem z Serie A. Więc żeby przejść już tak w stu procentach do, do Totsów Ultimate, to można go otworzyć. Włochy, prawa obrona. Di Lorenzo. Uuu, myślałem, że on jest wyżej oceniony. Ale karta wygląda nawet, nawet, nawet. Cenowo na pewno też mogło być gorzej. osiem, pięć plus razy trzy. Mhm. Nkunku. W pojedynczym? Nie robi wrażenia. Mam dużo paczek osiem cztery plus razy siedem, więc może polecimy z jakąś. Dalej bez Totsa. Polska, bramkarz. Wojciech Szczęsny.
Sigma!
I zobaczmy. Kto to? A, Trent. Też klasyk. O, bez duplikatu. Chociaż tyle. No to następna paczka z tej serii. Nawet Savio mi nie chcą dać. Masakra. Pojedynczy. Bukayo Saka. Jakby był tocem, to byłby duplikat. Ja nawet pięć nie dali. Po co ja się z tym męczyłem? dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Bez totsa. Luka Modric. Szkoda, że jego Tots Life nie dali. I znowu pojedynczy. Uuu. Stary, ale jary. Jak chcecie zobaczyć, jak Luka Modric grał w piłkę z resztą starszych zawodników, to wpadajcie na ten odcinek. Albo tu gdzieś w karcie się pojawi. Według mnie wyszedł bardzo fajnie, a coś, coś mało wyświetleń. On też tam był, więc zalecam obczaić ich w grze. Lecimy kolejny gwarantowany T O T S. I Norwegia, napastnik.
Gdzie mój Haaland? W ogóle okazało się, że Terland, która sfejkowała mi Haalanda, pasuje idealnie do tego S B C, ponieważ jest Totsem live. Więc jeszcze więcej paczek.
That's pretty good.
osiemdziesiąt pięć plus razy cztery. I dalej, dalej nic. Jan Oblak. W podwójnym chociaż, no. Kto? A, miałem. Z tej ilości duplikatów i wysoko ocenionych kart udało mi się dokończyć pika z ikoną. A więc jeszcze więcej kontentu. Rodri leci do klubu. I co? Jakaś, jakaś grywalna, powyżej miliona oby. Żeby było, że do tytułu. To jest chyba... To jest chyba dużo warte. Mimo że jest w S B C, to i tak jest... Powinno być bardzo dużo warte. Lothar Matthäus, Team of the Year. Genialna karta. No zobaczmy, zobaczmy. Ile? Dużo. No to co, po tym genialnym trafie? Chyba lecimy dalej. Lecimy z Tosem Live. Wymieniłem Terland, ocenioną na dziewięćdziesiąt na Niemcy, prawe skrzydło. Na osiemdziesiąt osiem. Mega deal. Więc polećmy z dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. No wpadnie kiedyś jakiś toc z paczki, która nie jest gwarantowanym tocem? Pop z Renard. Dwie kobiety. No toc kobiecy by mnie mega ucieszył. Ostatnie pięć paczek tego odcinka. siedem razy osiemdziesiąt cztery plus. Może w końcu Team of the Season nie ma. Ja, Polska, bramkarz. Już cię dzisiaj widziałem. Jeszcze sam przychodzi, no nieźle. No nieźle, no co się cieszysz, no. No nie, ratować go, on musi na euro jechać. Okazało się, że jeszcze w S B C ostał mi się jeden T O T z Serie A, ułożony z duplikatu, bo dużo ich było. Oby ktoś, kto przebije Di Lorenzo. Francja, S P, Adrien Rabiot.
Hmm. Foder. Lecimy, dwadzieścia osiemdziesiąt trzy plus. Ja już załamany siedzę. Anglia, prawe skrzydło. Pewnie znowu Bukayo. Dokładnie. Z zamaskowanym Nigeryjczykiem. Osimhen. Eh, overale chociaż powpadały. Uuu. Cztery walkouty. Tylko cztery. Od tych duplikatów to ja nawet dałem radę dokończyć Lukmana. Jedynie ikona oddała, do której byłem sceptycznie dosyć nastawiony. Ostatnie trzy szanse na Totsa z drużyny Ultimate. Następne siedem razy osiem cztery plus i standard. Kimmich Oberdorf. Z koblem. Wybornie. Proszę Państwa, ostatnia, najważniejsza paczka tego odcinka. Go. Jest! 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 Kto to? Okej, Ruben Dias. Ale kto go obróci? Kto go obróci?
Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą!
Robert Lewandowski, tak jest! Tak jest! Polak, rodak. Idealnie. Lepiej, lepszego Totsa po takich perturbacjach nie dało się trafić. Robert Lewandowski. Zobaczmy. Ech, to są chyba jego minimalne. Ale jest. Postanowiłem jednak na samo zakończenie, skoro z pierwszego pika z ikoną był niesamowity traf, warty ponad milion, no to czemu by nie spróbować drugi raz coś takiego wykonać. Lecimy.
Faktycznie można było lepiej. A więc podsumowując, trafiliśmy z Toców Ultimate tylko jedną kartę, to był Robert Lewandowski. Tylko z ikoną było znacznie, znacznie lepiej. Karta praktycznie do pierwszego składu. Lothar Matthäus. Co tu więcej dodać? Do następnego odcinka żegnam się z wami. Cześć.